Pojebało?
Ej, to nie zamykaj, ja zaraz pójdę.
Aż tyle gwiazd napierd... Ale co ile to się zdarza?
No, to jest taka, ile to, na, na jaki, ile na rok to się zdarza taki dzień?
No co roku jest.
Co roku to jest taki.
A to kurwa jeszcze przy... A to jebać. Jak co roku to... Myślałem, że raz na trzysta... O kurwa, siema. Ty w majtach pytasz? Czemu czternaście? One są najebane, więc sto procent więcej niż czternaście lat.
Może mają osiemnaście bolt.
Zresztą nie wyglądała na czternastolatkę. Zresztą kurwa, co to, co to, co mają majtki do jej ciała? Kurwa, pytanie o jakie, jak, jakie, jaką bieliznę nosi, wydaje mi się, że jest totalnie normalne. No nie wiem. Siema.
Siema.
Czemu taka smutna?
Bo mnie przełączyło.
Co?
Bo mnie przełączyło.
Kto cię przełączył?
No nie wiem. Przełączyło mnie.
A s... Przełączyło cię, ale co, rozmawiałeś z kimś?
Góralek szukał Wolta.
No. <laughs> Miałem z jakimś typem.
Z kim? Aż taki był fajny, że, że smutna jesteś?
Nie jestem smutna.
Ale fajny był?
Taki.
Pokazał ci fiuta pewnie, nie?
Ja pierdolę.
Nie.
I podczas pokazywania od razu ci skipło. Ja też bym się zawiódł. Jakby na przykład jakaś dziewczyna mi cipy pokazała i nagle...
A i tak tylko.
No i mnie skipło. A, najgorzej. Najgorzej jak obieca, a tutaj a przez przypadek... A, przejebane, takie jest życie, nie?
Mm. No, bywa.
Raz ty jebiesz, raz ty jesteś jebana, nie?
Dokładnie.
Tylko, no. A ten... Yy... Widziałeś dzisiaj? Dzisiaj jest dzień spadających gwiazd.
I fiutów.
Super. Wszystko mnie omija.
<laughs>
Możesz sobie popatrzeć przez okno, bo spadają właśnie.
Możliwe. Ej, już raz widziałam w tym roku.
W chuje to masz, nie? Znaczy w cipie.
No w sumie mm, najważniejsze widziałam, więc
Okej. Czyli teraz widzisz tylko jedną gwiazdę, jest przed tobą i z nią rozmawiasz.
oczywiście zawsze.
Jestem gwiazdorem.
A jak?
Okej. Ile masz lat?
siedemnaście.
O kurwa.
siedemnaście. Myślisz, że tak w naszym społeczeństwie taka siedemnastoletnia dziewczyna jest ważna w naszym świecie?
To jest dobre pytanie. Będę miała nad czym myśleć przed spaniem.
Czy wnosisz coś ważnego w, na, w, w kraj i w ogóle?
Nie. Ja jako osoba nie.
Czy, czy jesteś bez, bezużyteczna?
Jedna. W sumie to tak.
Słabo trochę.
No.
A nie chciałabyś to zmienić, żeby być użyteczna dla państwa?
No chciałam.
To do czego dążysz, żeby to zmienić?
Cipy.
Co robisz, żeby to zmienić?
Pomagam.
Gdzie? W domu?
W Caritasie na przykład.
W Caritasie pomagasz?
No, pomagam.
Ale co, myjesz dupę innym?
Yeah.
Nie.
To co?
<laughs>
No, na przykład jadę w pizdu gdzieś daleko i daję komuś jedzenie. Jakieś imprezy czy coś.
Okej. Czyli tak pomaga, okej, okej. No ale wiesz, a na przykład nie chciałaś pracować przez wakacje?
No. Chciałam.
Ale?
Chciałam bardzo. Nikt nie chciał do roboty. Przez koronawirusa.
Hmm. Co ty gadasz?
Niby chcieli, ale nie odpisywali.
Hmm. Przykre to jest.
No więc no, w tym roku sobie nie zarobiłam.
Zawsze można zarabiać inaczej.
No można.
Ale, ale tego nie zalecam. Eee. No dobra.
No nie.
Lecę. Powodzenia ci życzę. Siema. Nie no. Co no, jakoś tak to światło mnie raziło.
Siema. Elo.
Siema.
Kurwa, nie spodnie, chuj do chuja. No i chuj. O, zajeb.